Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku otworzę kalendarz adwentowy Elemis. Bardzo się cieszę, ponieważ widziałam kosmetyki z tej marki w innych kalendarzach adwentowych, no i właśnie wypuścili swój własny. Także jeżeli macie ochotę dowiedzieć się, co jest w środku, to zapraszam do oglądania. I ten kalendarz adwentowy dostałam w prezencie od Elemis i jest to współpraca. I mam dla Was również informację o kodzie rabatowym, który wchodzi właśnie na ten kalendarz adwentowy. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie tego filmu. Tak przedstawia się ten kalendarz adwentowy. Jeżeli chodzi o cenę, jest to tysiąc złotych, ale mamy tutaj kosmetyki o naprawdę dużej wartości. Oczywiście przeliczę, tak jak zawsze, cenę każdego produktu. No i tutaj wychodzi średnio czterdzieści złotych za jedno pudełeczko, ponieważ mamy ich aż dwadzieścia pięć. Zaczynamy od pudełeczka z numerem jeden. Bardzo fajnie, że jest to forma pudełeczek. Ja bardzo lubię, ponieważ możemy sobie wykorzystać, zrobić dla siebie bądź dla kogoś z naszych bliskich właśnie kalendarz adwentowy z własnoręcznym wypełnieniem. I tutaj mamy serię Superfood i jest to krem na dzień w pojemności dwadzieścia mililitrów i cena tego kremu na dzień z prebiotykami to sto piętnaście złotych. I pudełeczko z numerem drugim. Dajcie znać, czy znacie markę Elemis i czy używaliście ich kosmetyków. Ja właśnie kojarzę poprzez kalendarze adwentowe, bo dzięki temu można było właśnie sobie przetestować kosmetyki z tej marki. I tutaj mamy również Superfood, tylko że jest to krem na noc w pojemności dwadzieścia mililitrów. Za ten kosmetyk wychodzi sto dwa złote i zobaczcie, zielona linia Superfood i zielone pudełeczka. Numer trzy, nowy kolorek, więc czym tym razem nas zaskoczą? Fajnie się otwiera. Tutaj mam taką wstążeczkę. I kolejny kosmetyk jest to żel pod prysznic Frangipani Monoi Shower Cream. I jest to właśnie kremowy produkt pod prysznic, który e, posiada składniki aktywne takie jak olej Monoi, połączenie ekstraktu z kwiatów gardenii tahitańskiej oraz olej kokosowy. Za pięćdziesiąt mililitrów cena wychodzi mi tutaj trzydzieści osiem złotych. Jeśli są tutaj kosmetyki w mniejszej pojemności, to oczywiście przeliczam po prostu cenę z pełnowymiarowego opakowania. I teraz czas przyszedł na czwóreczkę i zobaczmy, co w środku nas czeka. Peeling enzymatyczny, świetnie. Papaya Enzym Peel piętnaście mililitrów wychodzi za sześćdziesiąt jeden złotych. No i właśnie jest to peeling enzymatyczny. Ja Wam powiem, że uwielbiam stosować tego typu produkty i naprawdę widzę dużą różnicę w mojej cerze. I czas na piąteczkę. Uważam właśnie, że kalendarze adwentowe to jest naprawdę świetny pomysł, żeby sobie przetestować kosmetyki danej marki, właśnie żeby ją poznać. I tutaj mamy w pomarańczowym opakowaniu kolejny produkt z serii Superfood Glow Priming Moisture. I tutaj produkt w pojemności dwadzieścia mililitrów kosztuje około dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ciekawa sprawa, ponieważ jest to kosmetyk trzy w jednym, który może być używany jako codzienny krem nawilżający bądź jako baza pod makijaż, albo jako rozświetlacz w celu zwiększenia naturalnego blasku skóry. I przed nami szósteczka, jak wiecie, jedno <laughs> zawsze z moich ulubionych okienek i w środku mamy kosmetyk, również z serii Superfood. Jest to olejek do twarzy w pojemności pięć mililitrów, wychodzi za około siedemdziesiąt pięć złotych. Jest to nawilżająca, lekka formuła olejku zawierająca skoncentrowaną mieszankę bogatych w antyoksydanty i kwasy omega brokułów, nasion lnu oraz rzodkwi japońskiej. Numer siedem. Powiem Wam, że ja właśnie chyba bardziej lubię kalendarze adwentowe pielęgnacyjne niż makijażowe. Dajcie znać jak Wy. I tutaj kojarzę właśnie Elemis za ten kosmetyk. Myślę, że kultowy z serii Pro Collagen. Jest to przeciwzmarszczkowy krem na noc piętnaście mililitrów. Wychodzi tutaj za około dwieście dwadzieścia pięć złotych. Czas na numerek osiem. Tutaj dosyć ciężkie opakowanie. W środku znajduje się kosmetyk do mycia twarzy. Tutaj w cenie trzydzieści złotych około wychodzi trzydzieści mililitrów i jest to enzymatyczny produkt oczyszczający, delikatnie złuszczający. I numer dziewięć. Sprawdzamy zawartość pudełeczka. Tutaj opakowanie, zobaczcie, zupełnie inne. I tutaj w pojemności pięćdziesiąt mililitrów znalazłam tonik Rehydrating Ginseng Toner. Jest to właśnie produkt, który nie zawiera alkoholu, silnych detergentów i skutecznie tonizuje naszą skórę, przywrócając jej naturalne pH i chroniąc warstwę lipidową. Także za pięćdziesiąt mililitrów wychodzi tutaj około pięćdziesiąt złotych. No i tonik, no to jest oczywiście niezbędny element w mojej pielęgnacji. Numer dziesięć. Ojojoj, już słuchajcie, kolejne pudełeczko chciało się tutaj pokazać. I następnie mamy produkt z serii Superfood, który już znamy, ale tutaj mamy masełko do demakijażu i w pojemności dwadzieścia mililitrów wychodzi tutaj około pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jedenastka, więc zbliżamy się wielkimi krokami do połowy kalendarza adwentowego i tutaj mamy znów kosmetyk z tej serii, którą już widzieliśmy z kolagenem, natomiast mamy tutaj kosmetyk o nazwie Morning Matrix. Tutaj piętnaście mililitrów opakowanie wychodzi za około dwieście sześćdziesiąt osiem złotych. I numer dwanaście, jak wiecie, ja to zawsze, słuchajcie, czekam na te ostatnie pudełeczka. Zobaczcie też, jakie są duże. I sprawdźmy zawartość właśnie dwunasteczki. W środku znajduje się kosmetyk mniejszy, ale wcale nie jest taki malutki, ponieważ jest to produkt pod oczy, a właściwie maska pod oczy w pojemności cztery mililitry, a standardowe opakowanie to piętnaście mililitrów. Więc spójrzcie, jaki mamy fajny komplecik właśnie w tej serii. I tutaj maseczka kosztuje osiemdziesiąt sześć złotych. I czas na okienko z numerem trzynastym. Tutaj już o wiele cięższe opakowanie i widzimy Nowy kosmetyk z serii Superfood, ale mamy wersja kolorystyczna różowa i jest to kosmetyk na noc o nazwie Midnight Facial. piętnaście mililitrów wychodzi za około sześćdziesiąt siedem złotych. I pudełeczko z numerem czternastym. Sprawdźmy jego zawartość. W środku mamy kosmetyk do mycia twarzy z mojej ulubionej serii. Tutaj jest pojemność trzydzieści mililitrów za około sześćdziesiąt osiem złotych. Pudełeczko z numerem piętnastym. Sprawdźmy, co się znajduje w środku. Już się tak nie mogę doczekać. I jest to kosmetyk również do kompletu. Mieliśmy coś do mycia ciała, a teraz mamy balsam. Wychodzi tutaj pięćdziesiąt mililitrów za około trzydzieści osiem złotych. Numer szesnaście, pudełeczko w kolorku czerwonym, a w środku mamy kosmetyk, hmm, buteleczka, tego jeszcze nie było. I jest to esencja. Ja bardzo lubię właśnie te kosmetyki za to, że formuła jest bardzo delikatna, jest to coś pomiędzy tonikiem a serum, a naprawdę rewelacyjne działanie. Tutaj pojemność dwadzieścia osiem mililitrów za około dziewięćdziesiąt trzy złote. Numer siedemnaście. W środku znajduje się produkt do twarzy. Oczywiście jest to maseczka. Maseczka w pojemności piętnaście mililitrów, żelowa i właśnie będzie ona miała natychmiastowo wygładzić naszą skórę oraz sprawić, że będzie bardziej promienna. piętnaście mililitrów wychodzi za około dziewięćdziesiąt jeden złotych. Czas na osiemnaście, jeden z moich ulubionych numerków, jak też wiecie. A w środku znajduje się kolejny kosmetyk z serii Pro Collagen. Mamy tutaj peeling do twarzy, ośmioprocentowy kompleks trójkwasowy, złuszcza cerę, rewitalizuje, odświeża twarz już po jednym użyciu, więc super, z chęcią sobie przetestuję. dziesięć mililitrów, pełne opakowanie ma trzydzieści i tutaj wychodzi cena około sto trzydzieści trzy złote. Numer dziewiętnaście, sprawdźmy zawartość pudełeczka, co tym razem na nas czeka, jaka niespodzianka. I produkt do mycia twarzy, świetnie, ja bardzo lubię często jakieś wyjazdy, więc nie zajmuje to aż tyle miejsca w kosmetyczce. Clarifying Clay Wash, mamy tutaj kosmetyk do mycia twarzy, który ma e, glinkę kaolinową i jeżeli chodzi o pojemność, to trzydzieści mililitrów, natomiast cena około trzydzieści osiem złotych. I numer dwadzieścia, już się zbliżymy wielkimi krokami do końca tego kalendarza adwentowego, a w środeczku mamy serum z serii, która jak widzicie naprawdę tutaj jest dość pokaźna. pięć mililitrów, a cena to około sto trzydzieści złotych. dwadzieścia jeden w środku znajduje się, już wiem po kolorku, że kosmetyk z serii Superfood i jest to żel do mycia twarzy. trzydzieści mililitrów, około trzydzieści dziewięć złotych i przechodzimy do numerku dwadzieścia dwa, ponieważ jest już zaraz obok i zaraz przechodzimy do tych największych pudełeczek. W środku mamy buteleczkę. Tutaj jest kosmetyk w pojemności pięćdziesiąt mililitrów za około pięćdziesiąt cztery złote. Tonik do twarzy, który zawiera ocet jeżynowo-malinowy i numerek dwadzieścia trzy. Pudełeczko naprawdę bardzo pokaźne, więc myślę, że zaskoczą nas swoją zawartością. A w środku balsam do mycia twarzy. Tutaj mamy pojemność dwadzieścia gramów, wychodzi to za około siedemdziesiąt złotych. To są właśnie moje ulubione produkty do demakijażu. Właśnie to mi się najlepiej sprawdza. I przejdźmy do numeru dwadzieścia cztery. Tutaj kolejne spore pudełeczko. W środku coś zupełnie innego, ponieważ są to płatki o działaniu złuszczającym. Mamy tutaj czternaście sztuk i cena to około siedemdziesiąt pięć złotych. Numer dwadzieścia pięć. Ja uważam, że zawsze ostatnie okienko to ogromna i największa niespodzianka i tutaj zdecydowanie też tak będzie, bo jest bardzo, bardzo ciężkie. Spójrzcie, to jest na bank kosmetyk pełnowymiarowy. I to jeszcze z jakiej serii? Czy wy to widzicie? Na bank ten krem na dzień będzie miał bardzo dużą wartość, już Wam mówię, sprawdzam, pięćdziesiąt mililitrów aż. I cena czterysta dziewięćdziesiąt złotych, więc tak naprawdę połowa wartości tego kalendarza to jeden krem, a jak widzieliście, mieliśmy dużo więcej kosmetyków, więc nawet jeżeli jeszcze nie wiecie mojego przeliczenia, ile to wyszło, to na pewno domyślacie się, że naprawdę na maksa się opłaca. I tak przedstawiają się wszystkie kosmetyki z tego kalendarza adwentowego. Położyłam tak nawet seriami, więc możecie zauważyć, że można sobie fajnie przetestować, ale wiem, że bardzo zawsze Was interesuje cena, więc wychodzi według mojego przeliczenia dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt złotych, a kalendarz adwentowy kosztuje tysiąc złotych, a z kodzikiem rabatowym to wiadomo już o wiele taniej, więc rewelacja mega, to się wszystko opłaca.
Także kochani, dziękuję Wam za oglądanko. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym. Jeżeli obejrzeliście odcinek do końca, macie ochotę skomentować, zapraszam do napisania czerwony. Zobaczymy, kto uważnie oglądał, kto jeszcze nie wyłączył filmu. E, bardzo będzie miło, jeżeli zostawicie kciuka w górę pod tym filmem i zapraszam Was już jutro, ponieważ codziennie pojawiają się odcinki z otwieraniem kalendarzy adwentowych. Buźka i do zobaczenia. Pa, pa!